Strefy magazynowe.
Podział magazynu na funkcjonalne strefy to fundament skutecznej logistyki wewnętrznej. Każda strefa ma swoją jasno określoną rolę, od przyjęcia towaru aż po jego wysyłkę do klienta. W naszym przykładowym magazynie wyróżniliśmy strefę przyjęć, składowania, kompletacji i pakowania. Taki podział pozwala WMS PP Mag kierować pracowników i towary do właściwych stref, zapobiegając chaosowi. Nowo przyjęty towar zostaje tymczasowo w strefie przyjęć, następnie trafia do strefy składowania na regał, kompletacja odbywa się w strefie składowania lub kompletacji, a ostateczne pakowanie i przygotowanie do wysyłki następuje w strefie pakowania.